Lubicie jeść ramen? Ja uwielbiam. O tym wspaniałym daniu dowiedziałem się właśnie poprzez Naruto, który również był jego ogromnym fanatykiem. Potrafił go jeść w niezliczonych ilościach i jak widzieliśmy później, nawet w domu miał wywieszony plakat No ramen, no life.
ラーメン。一楽のラーメン。
Także sami widzicie, jak uzależniony był od tej zupy. No dobra, ale właściwie czemu? Czemu akurat ramen? Odpowiedź na to pytanie w istocie może wydać się prostsza, niżeli jest. Dobra, ale skoro wstęp mamy już za sobą, to mam nadzieję, że sami dla siebie też jakiś ramenik tam ogarnęliście. I na taki mas i lecimy. Od początku serii, kiedy to poznajemy postać tytułowego Naruto, dowiadujemy się, że jest on sierotą zamieszkującą Konohagakure. Z początku mogłoby się wydawać, że jego zamiłowanie do ramenu wzięło się właśnie poprzez fakt, iż był to zasadniczo tani posiłek. A że Naruto mieszkał sam i nigdy na niego nie czekał ciepły domowy obiad, to żywił się właśnie takimi błyskawicznymi zupkami. Bo bądźmy szczerzy, jest to coś, co samemu idzie szybko przygotować, jak już wspominałem, nie jest nie wiadomo jak drogie, a co najważniejsze, dobrze smakuje. Ja co prawda żadnym studentem nie jestem, ale myślę, że wielu z was, no i może nie tylko studentów, przyzna mi tutaj rację. Ba, nie zapominajmy, że Naruto otrzymywał też comiesięczne czeki od trzeciego i jako mały chłopiec był odpowiedzialny praktycznie za wszystko. Musiał opłacić czynsz, rachunki i przeznaczyć jakieś pieniądze na ubrania czy wszelkiego rodzaju wydatki szkolne. A biorąc pod uwagę, że był małym chłopcem, nie mógł sobie pozwolić na wydawanie pieniędzy na takie rzeczy jak chociażby zabawki. Nie zapominajmy, że potrafił wypić przeterminowane mleko. Nawet do teraz pamiętam, jak uderzyła mnie scena, w której kiedy Boruto cofnął się w czasie, to zobaczył, w jaki sposób żył jego ojciec za młodu. Ramen był czymś, co pozwalało mu chociaż na chwilę zapomnieć o wszystkich problemach. Sam przecież w czwartym odcinku powiedział Kakashiemu, że jego hobby to właśnie jedzenie ramenu. Tak z ciekawości to nawet sprawdziłem sobie w necie, jaki zamawiał najczęściej i wychodziłoby na to, że był to miso ramen z dodatkiem chasu, czyli wieprzowiną. Mówię to, bo pamiętam, jak kiedyś poszedłem właśnie pierwszy raz do ramenowni, podchodzi ziomeczek, a ja do niego, że chcę taki ramen jak jadł Naruto. No to wiecie, no trochę siara, nie? Więc lepiej tam takie rzeczy na przyszłość po prostu wiedzieć. Z czasem Naruto zaprzyjaźnił się z Teuchim i Ayame, a restauracja stała się ważnym miejscem w jego życiu. Nie inaczej przecież było w przypadku Kishimoto, który sam zapytany w wywiadzie dla Sora News ujawnił, że Ichiraku Ramen powstał na wzór prawdziwej restauracji, do której to uczęszczał za czasów szkolnych. No i on również był na tyle częstym gościem, że zaprzyjaźnił się z właścicielem, a także całym personelem. Jak jesteście ciekawi, jak to miejsce mogło wyglądać, to odwiedziłem je w odcinku z Google Street View, do którego obejrzenia serdecznie was zapraszam. Ja to nawet pamiętam, jak widziałem gdzieś teorię mówiącą o tym, że dzięki ramenowi Naruto zaszedł tak daleko. Bo wiecie, zaspokajał on jego głód, dzięki czemu ten miał więcej siły do treningów i ogólnie dalszego rozwoju jako shinobi. No i po części coś w tym jest, tak szczerze wam powiem. Bo przecież w 59 odcinku Teuchi, wiedząc, że zbliżają się finałowe pojedynki egzaminu na Chunina, przygotował specjalnie dla Naruto ogromny ramen z dużą ilością dodatków, tak aby ten miał na nim dużo sił i energii. Tym bardziej zważywszy na to, że w zasadzie jadł tylko tę zupę. Choć teraz jak ma Hinatę na miejscu, która mu gotuje, to chyba nie jada samego ramenu. Chociaż nie no, z tym to też chyba różnie, bo większość czasu spędza jednak w biurze niżeli w domu. A tam także widzieliśmy puste opakowania po ramenie. To dobra, to jednak to cofam. Z drugiej strony ciekawi mnie też, co jadł Sasuke, kiedy został sierotą. No bo co by tu nie mówić, to po czasie pewnie miał tak samo ciężko jak Naruto. A to z kolei tłumaczyłoby nam, dlaczego przyjaźń Sasuke była tak bardzo ważna dla niego. Był typem samotnika, a właśnie poprzez podobne doświadczenia zaczął postrzegać go jako brata. Może widział on w Sasuke ramen.
<laughs> Nie no, śmieję się oczywiście, śmieję się tylko. Prawdziwą odpowiedź na to pytanie poznajemy dopiero w powieści Konoha Hiden, The Perfect Day for Wedding. Tylko uprzedzam, przygotujcie się, bo jest to historia, która naprawdę łapie za serce. Zrobimy tak, że najpierw ją wam tutaj przytoczę, a następnie pod koniec dodam od siebie kilka groszy. Git? No to lecimy. Całość zaczyna się od tego, że Teuchi zostaje zaproszony przez Naruto na ceremonię ślubną, o czym nawet nie myślał i kompletnie nie spodziewał się, że otrzyma jakiekolwiek zaproszenie. Jednak musiał zacząć powoli myśleć nad prezentem ślubnym, jaki może podarować panu młodemu. Tym samym cofając się myślami wstecz do pierwszego razu, kiedy to Naruto przyszedł do jego restauracji. Przypomniał mu się ten osierocony i znienawidzony przez całą wioskę dzieciak w wieku około 5 lat, który wielokrotnie przechodził przez tę samą ramenownię. Codziennie zaglądał do niej, żeby poczuć zapach jedzenia, który unosił się w powietrzu. Ichiraku ramen był zasadniczo tani, ale Naruto nigdy nie było go na niego stać. Wszystko, co wtedy miał, to wyłącznie wygłodniały żołądek, łzawiące oczy i kilka monet. Nie mógł więc sobie pozwolić na zjedzenie w tej restauracji, która za każdym razem, kiedy ją mijał, pięknie pachniała. Hej chłopcze, chcesz wpaść i coś zjeść? Teuchi zawołał Naruto z uśmiechem na twarzy, ale ten wyłącznie się wystraszył i uciekł. Założyciel spojrzał na chłopca i zobaczył, że jego całe ciało się trzęsło. Właśnie minęła pora obiadowa, więc sklep był pusty. Teuchi zauważył, że dziecko nieustannie ukradkiem zerka w stronę Ichiraku, podczas kiedy to błąkał się bez celu po ulicach. Nie tylko dzisiaj widział chłopca. Dzieciak kręcił się tu dużo przez ostatnie kilka dni i Teuchi przyzwyczaił się do jego widoku. Zawsze niepewnie szedł w stronę Ichiraku, a potem oddalał się i wracał z powrotem, nigdy tak naprawdę nie wchodząc. Właściciel zainteresował się młodym chłopcem, który zawsze gdzieś się kręcił w zasięgu jego wzroku. To dlatego, że za każdym razem, gdy Teuchi go widział, był sam. Również dzisiaj chłopiec garbił się z powodu zimna, ukradkiem zaglądając do sklepu co kilka minut. W pobliżu nie było żadnych innych klientów, których trzeba było obsłużyć, więc Teuchi po prostu instynktownie go zawołał. Dziecko zbliżało się do niego powoli, całe drżąc nerwów, ale Teuchi wysunął miskę ramenu w stronę chłopca i ta maleńka, przerażona twarzyczka natychmiast się rozjaśniła. Co mały robił samotnie na zewnątrz o tak późnej porze? Co robi jego rodzina? Jego rodzice? Te myśli przemknęły przez głowę Teuchiego, ale nie zadawał dziecku żadnych pytań. Po prostu czuwał nad nim jak jadł. Wyglądało na to, że zasmakował mu posiłek. Wkrótce dziecko podniosło wielką miskę do ust swoimi drobnymi rączkami, przechylając ją do tyłu, by wypić całą zupę, co zrobił, nie zostawiając ani kropli. Miska była tak duża w porównaniu z nim, że jego twarz całkowicie zniknęła z pola widzenia. Kiedy dziecko opuściło miskę, wyglądało na szczęśliwe i zadowolone. Jego oczy spotkały Teuchiego, a dzieciak uśmiechnął się tak szeroko, że pokazał zęby. Teuchi odwzajemnił uśmiech. Naprawdę dobrze jesz, powiedział. W porządku, chłopcze. Zdecydowałem, że to będzie darmowy poczęstunek na koszt sklepu. Kiedy Teuchi tylko to powiedział, uśmiech dziecka stał się jeszcze jaśniejszy. Podziękował i przedstawił się. Chłopak miał na imię Uzumaki Naruto. Teuchi pomyślał sobie, że to imię łączy dużo wspólnego z ramenem. No bo wiecie, Naruto to też ten dodatek do ramenu, ta taka pasta rybna ze spiralnym wzorem. I nie wiem, czy ją jedliście, ale osobiście myślałem, że zrobi na mnie jakieś większe wrażenie. A tak to szału nie ma. No i to w zasadzie tyle z tej historii. Od tamtej pory Naruto miał się stać jego stałym klientem, a poprzez fakt, iż Naruto jako osoba i Naruto jako dodatek bardzo mu pomogli, to Teuchi zadecydował, że na prezent ślubny musi wymyślić coś, co okaże im jego wdzięczność. Dlatego też szybko sięgnął po notatnik, po czym napisał w nim 4 słowa. Karnet na darmowy ramen, co ciągle zmieniał, mając przed oczami wizję Naruto i Hinaty przychodzących nieustannie do Ichiraku i jedzących niezliczone ilości ramenu, co z czasem oczywiście przełożyłoby się na zamknięcie lokalu. A to z kolei jeszcze bardziej dołowało Teuchiego, bo miał w głowie wizję płaczącej Ayame, która siedzi na zimnej ulicy i wychodzi za jakiegoś drania.
Oddaj
Mimo wszystko ostatecznie podjął decyzję, po czym wziął pióro do ręki i zaczął pisać. Kiedy to robił, myślał wyłącznie o tym, jak wyglądał Naruto w chwili, gdy jadł swój pierwszy ramen i o tym szczęśliwym spojrzeniu na jego twarzy. Ilekroć Teuchi pomyślał o tym spojrzeniu, nie mógł powstrzymać się przed myślą, że już zawsze chce je widzieć. W porządku. Teuchi kiwnął głową z zadowoleniem i w końcu znalazł idealny prezent ślubny. Na kartce widniał napis: wszystko, co możesz zjeść, Naruto, tak długo jak będziesz chciał. Bo jakbyście nie ogarnęli, to Teuchi zastosował tutaj taką grę słów i jako prezent wręczył Naruto karnet na dożywotni zapas ciasteczek Naruto. Z tym, że no właśnie tutaj są takie lekkie nieścisłości, bo w angielskim dubbingu przetłumaczyli to jako gratulacje Naruto, wszystko zawsze możesz jeść, przy czym w Boruto wyraźnie widzieliśmy, że Naruto do dziś ma ten karnet i do dziś z niego korzysta. No i w 18 odcinku, kiedy pokazał go Ayame, to zapytał się, czy jego kupon ze zniżką wciąż jest aktualny. Więc no ja nie wiem, czy to był kupon w końcu ze zniżką na ramen, czy no na ciasteczka Naruto. Ale trzymajmy się tej oficjalnej wersji z nowelki, gdzie Teuchi rzeczywiście podarował mu dożywotni karnet na ciasteczka Naruto. Bo w sumie tak jak chciał okazać wdzięczność Naruto jako osobie i Naruto jako dodatkowi, to okazał. Prawda? Prawda. Innym z kolei powodem, dla którego Naruto tak ubóstwia ramen, jest to, że odziedziczył miłość do niego po swojej matce, która również, jak możemy wyczytać, miała być jego ogromną fanką. A jej ulubionym ramenem miał być właśnie ten z solą. Co? Jak można jeść ramen z solą, zapytacie? Ano, doedukowałem się trochę tworząc ten odcinek i ramen podaje się na trzy sposoby. Na bazie miso, soli bądź sosu sojowego. Stąd łatwo idzie się domyślić, że ulubioną wersją kushiny była właśnie ta druga opcja na bazie soli. No, także zamiłowanie do ramenu poniekąd przeszło z matki na syna. Przy czym nawet Hinata, tak tylko przypomnę, zdobyła przecież tytuł legendarnej królowej obżarstwa. I jak Teuchi myślał o tym, że zbankrutuje, to nie brał pod uwagę samego Naruto, ale i również jego wybrankę. No, ale to tak już bardziej w ramach ciekawostki wam o tym mówię. Także jak sami widzicie, całe życie Naruto kręci się nieustannie wokół ramenu. Nawet Boruto polubił tę zupę, gdzie no nie był jakoś do niej zbytnio przekonany. A o Kawakim to już nawet nie wspomnę, ten to zakochał się w ramenie. Tak samo zresztą jak w siódmym. I co, chyba zgodzicie się z tym, że Teuchi jako pierwszy wyciągnął w stronę chłopaka pomocną rękę, podczas to kiedy inni mieszkańcy wyraźnie z niego szydzili i nie chcieli mieć z nim nic wspólnego. Powiem więcej, wydaje mi się, że nawet w pewnym sensie Teuchi go uratował, aby ten nie podzielił losu Gaary. Oczywiście mogło być to nieco głębsze, wiecie, nie chciał pójść do jakiejkolwiek innej restauracji z kieszonkowym, bo bał się odrzucenia. Podobnie jak w chwili, gdy w innym sklepie patrzył na maskę, a sprzedawca najpierw go popchnął, a potem ją w niego zwyczajnie rzucił. Dlatego pewnego deszczowego dnia pojawił się pod Ichiraku i Teuchi zamiast wyrzucić chłopca, zawołał go, powiedział, aby usiadł, a następnie przyrządził mu pyszne, ciepłe jedzenie, o którym wcześniej mógł wyłącznie pomarzyć. Być może był to nawet jego pierwszy porządny posiłek, jaki kiedykolwiek w życiu jadł. No a widząc, że właściciel nie ma do niego żadnych uprzedzeń, zaczął tam chodzić, no bo czuł się najzwyczajniej w świecie bezpiecznie, co tylko sprawiało, że jedzenie tam było jeszcze bardziej smaczniejsze. I nie wiem, czy wiecie, ale te wszystkie błyskawiczne zupki z ramenem Naruto kupował nigdzie indziej jak właśnie w Ichiraku, co również mogliśmy wyczytać w powieści. Swoją drogą ciekawe, co się stało z Ramengajem, bo fajnie byłoby go jeszcze kiedyś zobaczyć. Nawet zdziwiłem się, że nie było go w top 10 na Naruto 99, no bo jakby nie spojrzeć, to bardzo dużo dobrego zrobił dla Naruto, a mimo tego i tak zajął tylko 36 miejsce. Ale w sumie i tak wyżej niż ten śmieć Danzo. Także dobra, ja się nie czepiam. Nie wiem, jedyny słuszny scenariusz, jaki przychodzi mi aktualnie do głowy, to to, że po prostu umarł śmiercią naturalną. No bo w zasadzie jak kończył się Shippuden, to ile miał? 47 lat. Ewentualnie może gdzieś tam sobie siedzi na emeryturce i kiedyś jeszcze dostaniemy jakiś łuk z jego udziałem. No nie wiem, ja tam wolę obstawić, że jeszcze kiedyś go zobaczymy, niż z góry założyć, że nie żyje. Tsunade też nie było od początku serii, a potem jakoś magicznie się pojawiła.
Dobra, nie drążmy, bo wszystko wyjdzie w praniu. A, no i zapomniałbym, jakbyście się jeszcze nie domyślili oglądając odcinek, to scena z powieści została nam pięknie zaprezentowana w 34 endingu. No, także mam nadzieję, że udało mi się jako tako odpowiedzieć na nurtujące was pytanie i już wiecie, dlaczego Naruto do tej pory ma taką obsesję na punkcie ramenu. No i w sumie nie tylko obsesję, bo jak wiemy, został on także oficjalną twarzą tej restauracji. Co oczywiście, jak było widać po lokalu, przełożyło się z czasem na finanse. Bo wiecie, ludzie chcieli zjeść ulubiony ramen siódmego Hokage, a co więcej móc go tam spotkać czy z nim porozmawiać. O, no to widzicie, mamy też odpowiedź na to, gdzie jest ramen guy. Bo skoro Mamona się zgadza, a Teuchi, jak wiemy, poświęcił całe swoje życie na robienie ramenu, będąc przy tym zawziętym biznesmenem, no to oddał teraz lokal w ręce córki, wszystko pięknie się kręci, a on sam, tak jak mówiłem wam wcześniej, przeszedł na zasłużoną emeryturkę. Pewnie od czasu do czasu jej tam coś dopomoże, ale tak to wypoczywa w najlepsze. No gdyby rzeczywiście nie żył, to szczerze wątpię, że Naruto z takim uśmiechem pytałby się Ayame o kupon zniżkowy, pamiętając przy tym, że dostał go właśnie od niego. No proszę was. Tylko do tej pory nie ogarniam, dlaczego Teuchi wkładał palec do zupy. Napiszcie, czy wy także dzięki Naruto zaczęliście wcinać ramen, a także co o tym wszystkim myślicie. O, możecie też napisać w komentarzach, kto waszym zdaniem był takim pierwszym przyszywanym ojcem Naruto. Bo tam widziałem, że jedni mówią, że Jiraiya, drudzy mówią, że Iruka właśnie, a trzeci, że Teuchi. No, także dajcie znać i zobaczymy, jak to tam wygląda. Pamiętajcie o łapce w górę dla lepszego zasięgu, subskrypcji na kanale, no i co? Tyle. Trzymajcie się, kochani, no i cześć.